Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na zamku Świny. Dzisiaj akurat takie miejsce zwiedzamy.
Pięknie.
Zamek mało uczęszczany, powiem wam szczerze, ale jest sporo ciekawostek takich i architektonicznych, i innych.
Fajnie, no ładnie. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i zachęcamy do tego, aby odwiedzić. Przechodzimy przez most, który zawsze był otwarty. Dzień dobry. Który zawsze był otwarty. Czyli to był taki zwodzony mostek. I tak to jest. Tak to wygląda, tak to się przedstawia. Fajna budowla, powiem wam szczerze, no naprawdę zarąbista. Byliśmy na wieży widokowej, zrobiliśmy film cały, także to jest tylko zajawka do filmu. Otoczenie, jak widać, fajne. Tam z wieży jest praktycznie panorama 3/4 panoramy górskiej. Tylko 1/4 tu od wysokości tego słupa to już są takie raczej pagórki. Ciekawostką jest tutaj ten kościół, on jest odremontowany, ale to jest budowla z 1340 roku. Tu jest historia świnków, jak te świnki wyglądały. Tu nawet na herbie widać, tu świnkę. Tak. I sobie tu można zrobić stop klatkę i sobie po prostu po tego. Do zamku prowadzi taka aleja lipowa. Dzień dobry. Tu prowadzi taka właśnie aleja lipowa. No i ten kościółek, no mało widoczny jest. Ale to mam tam uwiecznione chyba na filmie. Tak. Jeszcze jeden taki rzut. Powiem wam szczerze.
Nie idziemy już. Byliśmy u góry.
Tak. Powiem wam w sumie, no warto. Chodzi się samemu, bez przewodnika, bez audiobooków, bez niczego. No powiem wam szczerze, super. A wieża widokowa to jest na szczycie tego stromego. Tam, o, tego stromego. Tam jest wieża widokowa.